Bóg, który jest miłością, stworzył nas dla siebie. Nasza ojczyzna jest w niebie. Tam nasz Pan przygotował każdemu z nas mieszkanie. Nigdy nie osiągniemy szczęścia, jeśli nie dojdziemy do domu, który nam przygotował Pan Bóg. Ale teraz żyjemy jeszcze na ziemi. Mamy tutaj swoje domy, swoje mieszkania, choć wiemy, że są one tylko tymczasowe. Nasze życie tutaj jest doczesne, czyli do czasu. Jest przejściem, jest drogą. I w tej drodze blisko nas jest ktoś, kto dyskretnie nam towarzyszy. Choć nie zawsze dostrzegamy Jego obecność, Jego opatrzność. To jest nasz Pan. On w naszej wędrówce nie zostawia nas samych. Jest Bogiem bliskim, życzliwym nam. Idzie z nami, opiekuje się nami, bo Mu zależy na nas. Bo jest miłością. Jakże szczęśliwi jesteśmy, kiedy dostrzeżemy, że nasz Pan jest Bogiem bliskim i kochającym. Kiedy dostrzeżemy Jego dyskretne ślady opieki nad nami. Takie momenty świadomości bardzo nas budują i podnoszą na duchu. Dają nam potężne dawki pokoju serca, optymizmu, duchowej mocy. On cicho towarzyszy nam od początku naszego istnienia, od dzieciństwa, przez całe życie. Jest przy nas w chwilach szczęścia, ale też jest w momentach trudnych, gdy życie daje się nam we znaki, kiedy przychodzi doświadczenie, cierpienie, choroba. On wtedy przychodzi z konkretną pomocą. Przychodzi jako lekarz, ratownik. Nasze życie jest drogą, w której potrzebujemy pokarmu. Żeby żyć, żeby iść przez życie, żeby wędrować, pokonywać nieraz długie i męczące odcinki życia. Trzeba karmić ciało, trzeba jeść i pić. I podobnie jak ciało potrzebuje pokarmu dla życia doczesnego, tak również nasza dusza, nasz duch potrzebuje pokarmu duchowego. I ten pokarm, który daje życie, daje siły, daje moc, Bóg daje swoim przyjaciołom przede wszystkim w Eucharystii. Rozważamy tajemnicy Eucharystii Mszy Świętej, ale rozważamy teraz w tej chwili szczególnie tajemnicę liturgii Słowa. Uświadamiamy sobie, że w czytanym i ogłaszanym w liturgii Słowie Bożym jest obecny realnie i rzeczywiście sam Chrystus. I to zarówno w lekturze Starego, jak i Nowego Testamentu, a nawet w homilii.
Chrystus jest obecny i działa. I w liturgii tę wiarę w Jego działanie, w Jego obecność wyrażamy na przykład w procesji z Ewangeliarzem, który jest niesiony. Kościół jest budowany przez głoszenie Słowa Bożego, ale także przez słuchanie Słowa Bożego. Wtedy jest budowana wspólnota Kościoła. Dokonuje się też jej wzrost przez słuchanie i przyjmowanie Bożego Słowa. I kiedy czytamy Słowo Boże i kiedy go słuchamy, to dokonuje się wzrost i pogłębienie wiary we wspólnocie w każdym z nas. Oczywiście, jeśli słuchamy tego Słowa. Jako słuchacze i wyznawcy jesteśmy włączeni w tę konkretną historię zbawczą, w to, co nam opowiada Słowo Boże. My jesteśmy w to włączeni. My mamy mieć w tym udział i owoce też zbawienia. I na usłyszane Słowo Boże oczywiście trzeba odpowiedzieć wiarą, bo tylko wtedy są większe czy mniejsze owoce uczestnictwa w liturgii, kiedy odpowiadamy wiarą. Słowo Boże gromadzi wyznawców Chrystusa, gromadzi nas, jednoczy nas, kiedy Go słuchamy i włącza w historię zbawienia. To nie jest słowo, które opowiada o jakichś dawnych wydarzeniach, o życiu, o zbawieniu, ale to jest słowo życia, słowo łaski, słowo zbawienia, słowo odpuszczenia grzechów. Ono nie tylko opowiada o tym, co dawniej się wydarzyło, ale ono jest działające tutaj i teraz dla nas. I słowo rozpoczyna proces zbawczy, a osiąga swoje uwieńczenie w sakramencie. Słowo Boże w liturgii więc działa i osiąga swój cel w Eucharystii, gdzie urzeczywistnia się, stając się najbardziej skuteczne tu i teraz. Czyli ogłaszane w liturgii słowo, kiedy jest czytane z ambony, kiedy jest słuchane przez nas, nie jest ono samo dla siebie głoszone, ale ono domaga się pełnego zrealizowania, uzupełnienia, jest skierowane ku Eucharystii, czyli ku tej części, która za chwilę po liturgii słowa nastąpi, czyli ku eucharystycznej części mszy świętej. I dzisiaj właśnie rozważmy to ważne stwierdzenie, że Bóg nas karmi podczas mszy świętej i nas karmi właśnie przez Słowo i przez Eucharystię.
Dokonuje się to na dwóch stołach. Po pierwsze na stole Słowa Bożego, na ambonie, czyli to jest ta pierwsza część mszy świętej, liturgia Słowa. I po drugie, Bóg nas karmi na stole Eucharystii, czyli na ołtarzu. I to jest ta część, która nastąpi po liturgii Słowa, czyli tak jakby druga, główna część mszy świętej. Więc mówiliśmy przed chwilą i zaakcentujmy to jeszcze, że w liturgii mszy świętej Bóg zastawia dla nas dwa stoły. Stół Słowa Bożego i stół sakramentu Eucharystii. Dwa stoły. I te dwa stoły są ściśle ze sobą związane. Ambony i ołtarza nie stawiamy na dwóch różnych biegunach, nie przeciwstawiamy sobie. One są jednością. Ze sobą są ściśle związane. Podkreślmy mocno, że w Eucharystii Bóg karmi nas na tych dwóch stołach. Najpierw Słowem Bożym, a następnie sakramentem ciała i krwi Chrystusa na tym drugim stole. I ten obraz dwóch stołów wyrażający wzajemny związek Słowa Bożego i sakramentu pochodzi z nauczania Soboru Watykańskiego II, czyli z Konstytucji o liturgii. Inaczej mówiąc i dopowiadając powyższe te stwierdzenia, liturgia Słowa nie istnieje sama dla siebie, czyli to głoszenie Słowa Bożego nie jest samo dla siebie. Nie zamyka się we własnym kręgu. Nie jest tylko po to, żeby kogoś czegoś nauczyć z tych zgromadzonych tutaj w Kościele. To jest oczywiście bardzo ważne, bo naturalnie, że my wiele się uczymy o Bogu, jak mówiliśmy, o nas samych, o zbawieniu. Bóg nas dużo uczy. Ale to nie tylko to. Dzisiaj mówimy sobie o tym, że ten stół Słowa Bożego, on się musi zrealizować dalej i on przechodzi jakby w to, co się dokonuje na następnym stole, czyli na stole Eucharystii, na ołtarzu. On zmierza do realizacji na ołtarzu tego, o co usłyszeliśmy w Słowie Bożym. I można powiedzieć, że realizuje się stwierdzenie Jezusa Chrystusa, kiedy On powiedział w Ewangelii według świętego Łukasza: dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. I tak rzeczywiście jest w liturgii mszy świętej. To, co słyszymy w Słowie Bożym, ono realizuje się w Jezusie Chrystusie szczególnie i w naszym zgromadzeniu na ołtarzu. Kontynuowana jest ta historia zbawienia i uaktualniana.
I Słowo i sakrament razem tworzą całość liturgii. Najpierw Słowo, a potem sakrament Eucharystii. I są sobie wzajemnie przyporządkowane. I istnieje między nimi rodzaj wzajemnego przenikania się. I to wzajemne przenikanie się liturgii Słowa, głoszonego Słowa i później liturgii eucharystycznej, czyli to, co się dzieje na ołtarzu zaraz potem, po liturgii Słowa, tworzy jeden akt kultu, jeden akt uwielbienia Pana Boga. I przez Słowo dokonuje się oczywiście objawienie Pana Boga, Jego wejście w rzeczywistość ziemską. Natomiast sakrament, czyli to, co dzieje się na ołtarzu zaraz potem, po Słowie, jest odpowiedzią Chrystusa. Ta odpowiedź Chrystusa się wyraża w darze samego siebie. Stąd płynie dla nas też uczestników liturgii wyraźna nauka, że jeżeli w liturgii Słowa Bóg nam się objawia, to nie tylko teoretycznie się objawia i mówi nam coś o sobie, ale my, naśladując Chrystusa, w liturgii eucharystycznej, czyli w sakramencie, czyli w tym, co dzieje się za chwilę na ołtarzu, my oddajemy się Panu Bogu razem z Chrystusem. To jest ta tajemnica tej jedności między Słowem i sakramentem. Tak więc i Słowo Boże, i liturgia eucharystyczna, czyli i stół Słowa, i stół Eucharystii, czyli ołtarz, należą do jednego aktu uwielbienia, kultu Boga i należą do siebie i się uzupełniają. Nie można oczywiście pojmować liturgii tak wyrywkowo, że w liturgii Słowa no to jest nauczanie i później w liturgii eucharystycznej jest coś innego. To jest jedno wielkie uwielbienie Boga, jedno wielkie dziękczynienie. Oczywiście, że są pewne treści nauczania, ale przede wszystkim liturgia ma charakter zbawczy i kultyczny, czyli to jest zbawienie, które się dokonuje tu i teraz dla mnie, uczestnika liturgii, i dla innych, którzy uczestniczą w tej mszy świętej. Jest ona też uświęceniem mnie, człowieka, uczestnika liturgii. I też oczywiście oddaniem Bogu chwały i czci. Innymi słowy, liturgia jest jedną wielką najpierw służbą Boga dla człowieka, bo to Bóg jest inicjatorem i On najpierw działa, i On najpierw coś czyni dla nas. I z drugiej strony służbą człowieka Panu Bogu. Czyli my ludzie, widząc, jak Bóg nam służy, jak przychodzi do nas ze słowem zbawienia i przychodzi do nas w sakramencie Eucharystii, my też chcemy służyć Bogu i swoją postawą to wyrażamy.
Orygenes pozostawił w swoich pismach i katechezach takie napomnienie skierowane do wierzących, żeby tak jak czuwają, żeby nawet najmniejsza cząsteczka Eucharystii nie spadła na ziemię przy rozdawaniu Komunii Świętej, tak również podczas słuchania Słowa Bożego trzeba podobnie uważać. Ojcowie Kościoła często porównywali Słowo Boże do pokarmu, do manny. Tej manny, która była tym cudownym pokarmem, jedzeniem, które Bóg dawał podczas wędrówki z ziemi niewoli egipskiej do ziemi obiecanej swojemu ludowi i która to manna była znajdowana każdego poranka przy obozowisku i była pokarmem dziennym. Pokarmem, który dawał ludziom należącym do Boga siły do wędrówki, do ziemi obiecanej. Święty Augustyn wyraźnie też podkreślał, że słuchanie Słowa Bożego to żywienie się Chrystusem. Słuchać Słowa Bożego to żywić się Chrystusem. Nauczał, że liturgia Słowa jest posiłkiem. Z tego, co powiedzieliśmy na podstawie nauki Kościoła, wynika zatem, że Bóg karmi swój lud na dwa sposoby. Przez liturgię Słowa, czyli sakrament słuchania na ambonie, i Eucharystię, czyli sakrament widzialny. Tak wyraźnie stwierdza konstytucja liturgii, mówiąc, że wierni są kształtowani przez Słowo Boże i posilają się przy stole ciała Pańskiego. Oczywiście skuteczność Słowa Bożego to jest dzieło Ducha Świętego. On to sprawia. On sprawia te cuda w Słowie Bożym, kształtując nas przez Słowo Boże. I to Duch Święty również kształtuje nas w liturgii Eucharystii, nas, uaktualniając dla nas wielkie dzieła Boże. I też uzdalniając nas, żebyśmy słuchając Słowa Bożego i patrząc, odczuwając, przyjmując to, co Bóg dla nas czyni, szczególnie przez swego Syna, który oddaje się za nas i co przeżywamy w liturgii eucharystycznej na ołtarzu, żebyśmy my mieli takie pragnienie i postawę oddania też Panu Bogu nie tylko czci, ale swojego życia. Tak jak Bóg służy nam, tak my uczymy się służyć Panu Bogu.